Dzień dobry, kochani. Witam serdecznie fanów granic. Taki piękny parking sobie udało mi złapać na nocleg, ponieważ wyjechałem wczoraj wieczorem już po pracy, miałem tutaj prawie 3 godziny, więc wolałem już być od rana, ponieważ będziemy robić ładny obchód po granicach Beneluxu, ale na dany moment znajdujemy się w południowo-zachodniej części Holandii, przy samym Morzu Północnym, przy małej zatoce, a po drugiej tej zatoki mamy Belgię i właśnie tu sobie troszeczkę pochodzimy, zobaczymy, czy jest coś ciekawego. Nie wiem, moi drodzy, czy wam się chwaliłem, że w moim Chrupensteinie jestem w stanie spać z prostymi nogami. Tu jest poducha, tu mam głowę. Tu jest mój kozacki śpiwór zimowy, gdzie spałem przy minusowych temperaturach na dworzu, a tam są nogi, po przekątnej, nie? I elegancko się śpi. Wyspałem się <laughs> lepiej niż w mojej dziupli tu w Holandii, którą wynajmuję. Dobra, ruszajmy na granicę. Dobra, kierujemy się na tą zatokę, moi drodzy. O, Żebras napisał. Widzicie niebieska kropeczka? To ja. A tu jest granica, widzicie linię, nie? Te serduszko to jest po stronie belgijskiej już. Tu ciekawa sprawa. O kurczę, w ogóle jaki tu jest duży parking. Fajnie, nie byłem sam. Albo ktoś dopiero przyjechał. Zakaz zostawania na noc, okej. Okej. No i dobra. My sobie byliśmy gdzieś tu i pójdziemy sobie na plażę, zobaczymy, czy są może jakieś oznaczenia, cokolwiek, no nie? Natomiast co to jest? Chyba, no nie chyba, ptaki, nie ptaki, ale czemu tak dziwnie? Opa. Wszystko jest po holendersku, nie po angielsku. Dobra, szczerze to nie mam pojęcia, co to jest. Patrzcie, jak księżyc jeszcze dobrze widać. Jest jakoś po 7 rano, no może już 7:30 nawet. Kochani, no podejrzewam, Że granica dupy nie urywa, co tu dużo mówić. Ale okolica jest naprawdę piękna, zacna. Tam jakiś ziomeczek już biega. Tutaj też mamy jakieś ścieżki rowerowe też. Na pewno piękne miejsce na jogging, to fakt. Na razie widziałem tylko jednego gościa, no ale... O, i dużo królików jest. A przed chwilą cała familia biegła, nie? O, tam następny. He, spoko. Okej. Łe! Ła! Ładny widok. A po drugiej stronie Belgia. No to co? No to podejdziemy sobie. Ale pogoda to mi się trafiła 31 października, moi drodzy. A przyznam się wam szczerze, że przez do wczoraj w ogóle całą noc też padało. Czasami przerywało, ale z reguły padało, bo się tam ze 2-3 razy przebudziłem. No to przez 2 tygle lało, nie? Dzień w dzień. Jak nie mówię, nie jakaś tam wichura. No kiepska była pogoda w Holandii, nie? A patrzcie, co się dziś zrobiło. No pięknie. Ach, Pan Bóg wysłuchał pragnienia mojego serca. No bo w deszczu, no to niestety ciężko by było. Chociaż specjalnie wziąłem moją kozacką kurteczkę na takie wyprawy. W tej kurtce 3 lata temu jechałem rowerem z Przemyśla do Lwowa w ulewie, nie? 100 kilometrów. Dało radę, było bardzo dobrze, naprawdę. Mamy bardzo ładne wejście na plażę. Tu mamy restaurację, bo na Google Map już widziałem. Tak wygląda zatoka oddzielająca Belgię od Holandii. Słuchajcie, nie jestem sam, za mną idzie jakiś gościu, tam widzę chyba jakieś dwie kobiety. Dobra, moi drodzy, to jest owa zatoka. Może trochę przesadziłem, że to jest zatoka, no ale jak to inaczej nazwać? Bo wychodzi na to, że ten drugi brzeg to już jest Belgia. Dobra, tam mamy Morze Północne. No i tutaj wpada woda do tej, ja to tak nazwałem zatoka, ale to jest po prostu gigantyczna kałuża, no zatoką tego nazwać nie można, zresztą nawet na Google Map nie ma nazwy. No i wiecie, i próbuję jakoś dojść na ostatni cypelek Holandii.
<laughs> Ale nawet Google tutaj nie działczy, nie? Chodzę, chodzę, a kropka stoi w miejscu. To się czasami zdarza właśnie w takich dziwnych miejscach. No bo generalnie to nie jest aż takie istotne. No bo kto normalny bada granice między krajami? Oprócz mnie i... No dobra, no i paru innych świrów. <laughs> Dobra, moi drodzy, idę po grząskim gruncie. Cała noga mi przed chwilą wpadła w błoto, ale jest sucha na szczęście. No dobra, to jest jeszcze terytorium Holandii. Tak się zastanawiam, czy... Nie, to nie jest granica. Natomiast te wzgórze to już jest bankowo Belgia. I w oddali widać miasteczka nadmorskie belgijskie. Z telefonu zrobię zbliżenie. O, tu widzicie. To już są... Tam jest parę nadmorskich miasteczek, nie? Belgijskich. Ten płot nie sądzę, żeby był granicą. Kraje Beneluxu nie mają. To nie jest po to. To nie jest granica, zresztą tutaj też akurat idzie. A tutaj bankowo jest Holandia. A tak w ogóle idę jak rak do tyłu, bo inaczej nie mogę kręcić. <laughs> A tak w ogóle, kochani, to zrobię wam screena, ponieważ stojąc tam na Google Maps stałem już w tej wodzie, nie? W tej niby zatoce. Także tak jak mówiłem, to są takie miejsca, gdzie one nie są aż tak super precyzyjne. Już miałem kilka takich przypadków, jak chociażby na granicy Estonii z Rosją. Wyglądało na to, według Google Map znajdowałem się już na terenie Federacji Rosyjskiej, co oczywiście nie było prawdą. I ogólnie miałem już parę takich zjawisk, że Google troszeczkę wtedy świruje. Moi drodzy, podszedłem jeszcze tutaj bliżej, ponieważ rzuciły mi się w oczy dwie boje. Tu mamy jedną i tu mamy drugą. I nigdzie indziej nie ma takich bój, jak to tam się mówi. I teraz Google Map, jak mówiłem wcześniej, trochę tu świruje. Według Google Map ja już tutaj stoję na wodzie. Ale dosłownie ta boja i ta boja, pomiędzy nimi jest linia graniczna zaznaczona na Google Map. Więc według mnie są to boje graniczne, gdzie oba kraje zaznaczają swoje, no nie wiem, nadmorskie terytorium. Dajcie znać w komentarzu, czy coś takiego może mieć miejsce. Dobra, z powrotem do auta.
Zahaczymy po drodze jeszcze tylko jeden punkt, mianowicie jest to najbardziej zachodni punkt Holandii. Wrzucę tutaj to w ten filmik, bo to będzie szybka akcja, podejrzewam. I dalej ruszamy na granicę belgijsko-francuską. No dobra, moi drodzy, dojechaliśmy do najbardziej wysuniętego punktu na zachód Holandii. Tu mamy Holandię. I teraz jest dobre pytanie, ponieważ ten punkt znajduje się tu, natomiast czy ten budynek jest pod adresem holenderskim czy belgijskim? No tego nie wiem. Ale tu mamy zaznaczony punkt, najbardziej wysunięty punkt Holandii na zachód. Muszę sprawdzić ten budynek. O, wjazd do Belgii. Dobra, właśnie sprawdziłem, w sumie było łatwo, bo tutaj mamy jakiś klub. He, słuchajcie, klub to już jest Belgia. Więc trochę tak śmiesznie, nie? Bo to jest jeszcze słupek jakby holenderski, ale to już jest Belgia. No to co? No to wychodzi na to, że to też jest. <laughs> Ale pierdzielnik. Dobra, nie no, pewnie to... No to jest parking tego klubu. No i o co chodzi teraz? Wiecie co? Sprawdzę adres tego budynku. To jest adres holenderski. To już jest Belgia. Tu mamy nasz ostatni punkt graniczny, ponieważ granica idzie dokładnie o tak po przekątnej. To jest taki cypelek wysunięty na zachód. No, tak to wygląda. Okej. No i no tak, nawet jest NL, tutaj adres holenderski. 31 to jest kierunkowy do Holandii. No dobra, tu jest Hola, ale ten budynek jest już belgijski, ponieważ granica widocznie idzie jakoś tak, że budynek zostaje po stronie Belgii. Pokażę wam, jak to wygląda na Google Map. Dobra, widzicie? Ta czerwona kropka to jest właśnie ten budynek. I sprawdziłem, tak, to jest, no zresztą widać, nie, że jest w granicach Belgii. <laughs> Okej, dobra. Ale to już jest adres holenderski, bo mamy wjazd do Holandii, jest tablica. No i to już jest bankowo adres niderlandzki. A no tak, a tu Belgia. A tu jeszcze Hola.
<laughs> No spoko. Okej. Na pewno, słuchajcie, ten punkt jest lepszy niż punkt wschodni. Nie wiem, czy widzieliście, bo na punkcie wschodnim, najbardziej wysuniętym na wschód punkcie holenderskim też byliśmy. W krzakach jakiś w ogóle, przy autostradzie, także no tu wygląda to nieco bardziej oryginalnie, absurdalnie, nie? No bo że dwa kraje tak blisko siebie, w sensie bez Google Map to nikt się nawet nie połapie, że minął granicę. Dobra, kochani, śmigam na granicę belgijsko-francuską, również przy Morzu Północnym. Także to już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!